Czarna aronia. Krzew aronii, którego ojczyzną jest Ameryka Północna, został odkryty na terenie obecnych Stanów Zjednoczonych i Kanady w siedemnastym i osiemnastym wieku. Polska jest największym producentem czarnej aronii na świecie. Polska aronia stanowi niemal dziewięćdziesiąt procent światowej produkcji tego owocu. To właśnie tu, w jednym z najczystszych ekologicznie obszarów na terenie Biebrzańskiego Parku Narodowego położona jest plantacja firmy EKO Aronia, gdzie produkowany jest stuprocentowy czysty sok z aronii bez najmniejszego choćby dodatku cukru. Nasze owoce są uprawiane bez jakichkolwiek niepożądanych zanieczyszczeń, nawozów sztucznych czy szkodliwych oprysków. Co takiego jest w aronii, że nazywana jest czarnym złotem? Owoce aronii zawierają mnóstwo związków polifenolowych. Aronia to jedno z najbogatszych źródeł antocyjanów występujących w przyrodzie. Zawierają również witaminę C, witaminy z grupy B, witaminę K, potas, wapń, magnez, sód, żelazo, cynk, a także mikroelementy manganu, miedzi i jodu. Sok z czarnej aronii, będący źródłem dobroczynnego przeciwutleniacza kwasu chlorogenowego, obniża poziom cukru we krwi i obniża wchłanianie węglowodanów. Szklanka soku aroniowego dziennie ma zbawienny wpływ na zachowanie młodego wyglądu, zachowanie smukłej sylwetki i utrzymanie skóry przez długie lata w doskonałej kondycji. Spożywanie soku aroniowego poprawia kondycję wzroku osób spędzających dużo czasu przy komputerze, przywraca sprawną pamięć i poprawia procesy uczenia się. Biologicznie czynne składniki soku aroniowego, w tym antocyjany i taniny, skutecznie zwalczają miażdżycę, obniżają ciśnienie krwi, wiążą toksyny w organizmie oraz hamują namnażanie się komórek rakowych, chroniąc wszystkie nasze komórki przed ich zniszczeniem. Jesteśmy przekonani, że właśnie takie organiczne owoce jak aronia powinny być stałą pozycją diety każdego człowieka. EKO Aronia z nad Biebrzy. Polski produkt, światowa jakość. w w w kropka czarna aronia kropka p l.